Witamy Państwa na kolejnym niestety spotkaniu z Międzyzwiązkowym Komitetem Protestacyjno-Strajkowym Regionu Śląsko-Dąbrowskiego. Państwo doskonale wiecie, że oświadczenie Ministerstwa Skarbu z ubiegłego tygodnia, porozumienie, które zostało podpisane pomiędzy M K P S-em a stroną rządową siedemnastego stycznia, jest w każdym calu przez stronę rządową złamane. W związku z tym M K P S postanowił w dniu dzisiejszym odwiesić czynną akcję protestacyjno-strajkową, która na tym etapie będzie polegała na, po pierwsze, od pierwszego października e, ogłaszamy e, wszędzie gotowość strajkową na wszystkich kopalniach i zakładach górnictwa węgla kamiennego. E, po drugie, e, rozpoczynamy czynną akcję protestacyjną tam, gdzie wszystko się zaczęło zimą tego roku, czyli na kopalni Brzeszcze. Na kopalni Brzeszcze piątego października rozpoczniemy demonstracją górniczą, żeby wyrazić swoje niezadowolenie z tego, że ktoś oszukał Śląsk, oszukał górników. Celowo mówię Śląsk, ponieważ mieszkańcy Śląska muszą mieć świadomość, że zostali oszukani podwójnie. Ponieważ wszystkie te protesty, z którymi mieliśmy do czynienia zimą i wiosną tego roku, nie dotyczyły tylko i wyłącznie samych górników, ale dotyczyły też egzystencji Śląska. Przypomnę, że w porozumieniu mieliśmy zapisy mówiące o kontrakcie dla Śląska. Przypomnę, że w porozumieniu mieliśmy zapisy o zakładach energochłonnych. Przypomnę, że w porozumieniu mieliśmy zapisy o zakładach zbrojeniowych Bumar w Gliwicach. Z tych zapisów nie zostało dokładnie nic. Szumnie zapowiadany przez panią premier jeszcze w czerwcu tego roku tak zwany kontrakt dla Śląska. Dzisiaj, przyglądając się jeszcze ustawie budżetowej, projektowi ustawy budżetowej, którą przedstawił rząd na dwa tysiące szesnasty rok, możemy z pełną odpowiedzialnością stwierdzić, że w tym elemencie, czyli kontraktu dla Śląska, który, przypomnę, też miał być uzgadniany i ze stroną społeczną, i ze stroną samorządową, nie jest to porozumienie dotrzymane i wykonane. piątego października rozpoczynamy tam, gdzie wszystko się zaczęło, w następnych etapach działalności akcji protestacyjnej i jakie to będą etapy, o tym będziemy informować na bieżąco, ale końcowy etap tej akcji protestacyjnej odbędzie się najprawdopodobniej w Warszawie. Jaką on będzie miał formę, na tą chwilę M K P S jeszcze nie zdecydował. O tym Państwo też zostaniecie poinformowani.